Cześć, witajcie. Pod ostatnim filmikiem pojawiło się pytanie, a jak ja pracuję po, po zbożach ze ścierniskami. I otóż sprawa jest podobna jak w wypadku ściernisk po rzepaku. Pierwszą uprawkę także robię jak najpłycej się da. I tak jak widać, tu jest no dosłownie tak samo te praktycznie pięć centymetrów uprawy. Z tym, że przy wypadku zbóż właśnie ścierń jest koszone bardzo nisko, aby po prostu jak najłatwiej było to uprawiać. Tutaj jest taka troszkę ciężejsza ziemia, rudy trochę ił jest pod spodem. O, widać, widać właśnie z takim wapieniem, z marglem. Właśnie miejscami jest piach, a w innych miejscach jest ciasto. O, widać, jak się linie papilarne odbiły. No ciasto, jak to glina, jak to glina. Właśnie z takim wapieniem. I też tutaj właśnie jak najpłycej, aby tylko troszkę, troszkę zerwać to, przemieszać, aby te nasiona również czasami, czasami się trafiają takie, no po zwierzynie, po prostu po zwierzynie wytłuczone gdzieś legowiska, nie legowiska, i właśnie żeby o to o wszystko troszkę wytłuc, zmieszać z ziemią i aby jak najszybciej to kiełkowało, żeby to nie, nie zalegało w ziemi te nasiona i żeby po prostu, tak jak mówię, żeby jak najszybciej to, to skiełkowało. Mówię, nie tylko piasek, ale też taki cięższa ziemia. I tutaj wczoraj wieczorem spadło dwanaście milimetrów. I temu też zgoniło nas z koszenia. Zgoniło nas z koszenia. A gleba w tej chwili no może delikatnie jest za mokra, ale nie jest jakaś straszliwie. Tutaj też o stanowisko po, po buraku cukrowym, ta pszenica późno siana. Jeszcze trafiają się buraki, ale tak jak mówiłem, wolę, gdy to wszystko jest na powierzchni, niż ta masa, masa jest utopiona po prostu.
No tak jak mówię, no te wylegi, to co wszystko po prostu zwierzyna niszczy, to też stanowi duży problem w moich, na moich polach. O tu zobaczcie, co to, oto o, to jest ślad po łosiu, praktycznie jak moja ręka. I tu tych śladów jest naprawdę tyle, że ciężko się chodzi, bo się wpada w nie. O, o kolejny, kolejny ślad po łosiu, zobaczcie, jaki on jest głęboki. To właśnie też u mnie jest właśnie duży problem z taką, no ze zwierzyną po prostu. I właśnie temu też e, sama, sama odchwaszczanie stanowi problem, bo wiadomo, jeżeli jesienią bym robił pełne tak jakby kompleksowe odchwaszczanie, no to wiosną, jak ziemia została zruszona, przedeptana, przedeptana przez te łosie, no to wtedy wiosną by wiosną wychodzą chwasty i dlatego ja stosuję dwa zabiegi, przynajmniej raz jesienią, aby głównie z miotłą walczyć, no i wiosną poprawka na dwuliścienne, jakieś tanie środki. No, tak jak widać, no dosłownie kilka centymetrów tym sprzętem, bo dalej jadę w rzepaczyska uprawiać, a tutaj wykusiliśmy no może z hektar na tej działce, no i, no i deszcz nas gonił. Co do samej pszenicy, w tym roku jest słabo. Po prostu jest słabo. O, tu widać fajnie. I te dziury po tych łosiach. Jest słabo. Czemu jest słabo? W kłosach, mimo że no tutaj nie mają za dużo pięterek, bo są późno siane, ale po prostu jest mało nasion. Po prostu mało ziaren jest w kłosie. I plony w biegach, no na razie nie tak za dużo mam wykoszone, bo tam za drogo działkę. No i to tutaj mam kawałek wykoszony z tej strony, kawałek z tamtej. No to tak można powiedzieć, że o jedną trzecią plon niższy niż to, co w zeszłym roku.
No ale cóż poradzisz, susza, susza zebrała żniwo i to ostro. Mówię, tak jak widać, no tutaj, no stara, tato w tym roku kosi. Staramy się tak, aby było wykoszone jak, jak, naj, jak najniżej po prostu, aby kolejne uprawki po prostu łatwiej było wykonywać. Tutaj właśnie, gdzie troszkę lepsza ziemia, tutaj jest akurat cztery A. No to pszenica jest, tam, tam dalej jak ten lasek jest piąta klasa, tam pokazywałem na mojej społeczności było zdjęcie z opisem bez komentarza, jak było wyschnięte, no i teraz no po prostu tam nie ma, nie ma co kosić. Tutaj pole, które zostało skoszone czternastego i też czternastego tutaj wpadłem z uprawką. Tutaj na tym polu było to robione agregatem ścierniskowym. I tak też tutaj z tej strony jest taki troszkę troszkę iłu. Troszkę iłu tutaj jest. Dalej jest piasek, zresztą jak u mnie to na polach tutaj w tym rogu może być ił, tutaj jest kawałek dalej już jest piasek. Już jest dużo lżejsza ziemia. I tutaj na tym polu było pierwsza uprawka wykonana agregatem ścierniskowym. Dlaczego? Bo był, było mi najłatwiej go podpiąć najszybciej, bo to już było w nocy. Na szybkości wpadłem, a tutaj jeszcze jest sporo, sporo materiału jeszcze z soi. Tak jak widać, oto o wszystko, to są jeszcze resztki, które zostały po soi. I tak jakby się, no nie wiem, czy kamera to odda, ale ja to widzę. O. I właśnie staram się tak uprawiać, aby resztki, resztki z upraw chroniły glebę praktycznie aż do przyszłego, przyszłego zbioru. Oczywiście to nie to, że to jest jakaś duża ilość, ale przez okres wegetacji pszenicy z tych resztek mogły korzystać dżdżownice i inne mikroorganizmy.
Tutaj słoma, teraz będzie rzepak zasiany. I teraz ani ta słoma w rzepaku nie będzie przeszkadzać, ani te resztki soi też nie będą w rzepaku przeszkadzać. I właśnie podstawą według mnie takiej udanej bezorki w ogóle do, do dbania o glebę jest właśnie dobry, dobry płodozmian. Bez płodozmianu no ciężko by było zostawić, znaczy ciężko by było, no też, też siałem i pszenicę po pszenicy, to zdarzało mi się, zdarzało mi się, ale to nie jest, nie jest tak, jak powinno być. Przynajmniej nie tak, jak ja to widzę. O, widzicie, te resztki są teraz kruche. Teraz więcej resztek będzie z pszenicy, no i tak w tym rzepaku te resztki cały czas będą resztki na powierzchni, aby, aby dżdżownice i mikroorganizmy miały się czym żywić. Zawsze, tak jak nawet tutaj, tutaj też było tak w miarę, no dobra, tutaj jest troszkę głębiej uprawione, może akurat w ten trafiłem, no ale no, może siedem osiem centymetrów jest uprawione, ale agregatu ścierniskowego nie idzie po prostu płycej już ustawić. Nie idzie go płycej ustawić i tak nie wiem, czy mi czas pozwoli, ale fajnie by było właśnie podpiąć ścierniskowca, podpiąć talerzówkę i podpiąć kultywatorek i na jednym polu zrobić kontrolki, aby było pokazać, która maszyna jak pracuje. Myślę, że to by było fajne, tylko nie wiem, jak się z czasem wyrobię. Takie porównanie zrobić. No i to samo tutaj też niziutko koszone właśnie, aby, aby jak no tutaj już pod, jakby dookoła sobie pole obeszłem jeszcze raz, aby po prostu lepiej tutaj od miedz, bo, bo nawet od miedz nie stosuję ani glifosatu, ani nic. A tak jak miedzę tutaj na przykład przy drodze, u nas miedze też między polami są praktycznie wszędzie. Też żeby właśnie chwast nie wchodził w pole, to czasami tutaj od miedz, czasami, no staram się po prostu jeden przejazd więcej wykonać, tak jakby w całym, w całym cyklu, czasami dwa się zdarza. Po prostu jak jadę z domu gdzieś w pole dalej, to w jedną stronę jadę, z powrotem wracam, sobie obrobię.
No a tutaj wracając na te pole, zarówno na tym polu, jak i na tym polu ma być zasiany rzepak. I właśnie dlatego tak no wcześnie, no zaczęliśmy od tego kosić po prostu, od tych pól zaczęliśmy kosić, aby było jak najwięcej czasu na to, by po prostu przygotować stanowisko, żeby mechanicznie pokonać samosiewy, bo teraz mamy praktycznie miesiąc czasu, żeby... Oj, tutaj nawet jak jest taka glinka fajna, to ona się fajnie w miarę rozpada, nie jest taki... No wszystko struktura gleby, co nie? To jest... Wszystko odpowiada struktura gleby. I ja sądzę, że właśnie te resztki, te resztki powinny zostawać na powierzchni i być płytko, płytko mieszane, jak najpłycej, żeby stanowiły ochronę. Tak jak mówię, mamy jeszcze miesiąc, mam jeszcze praktycznie ponad miesiąc czasu do zasiewu rzepaku i jakby zostało w ten sposób, no to gleba jest odsłonięta i gleba się nagrzewa bardzo. To też trzeba bardzo, bardzo, no zwróćcie sami temperaturę na temperaturę gleby, jaka występuje, taka odkryta, czarna tak jak gdyby. I weźcie, sprawdźcie temperaturę gleby pod taką, o, delikatnie przykryte, przykrytą resztkami. Niech każdy sam sobie sprawdzi, ja to już sprawdzałem nieraz. I możecie się wtedy zdziwić, jak duża różnica w temperaturze gleby występuje. O, tu jeszcze, jeszcze. O. Patrzcie, i by chciał rosnąć. Tutaj, tak w ramach testu chciałem wam pokazać, przyjechałem trochę głębiej, ale mm, kamerka tego w ogóle nie oddaje, także nawet nie będę tego umawiał. Ale nie, no widać. Widać, że tutaj, tutaj uprawiałem tak normalnie, a tutaj właśnie w ramach no jednego, jeden przejazd zrobiłem tak troszkę, troszkę głębiej. <laughs> Troszkę, no bo dosłownie o. I już jest znacznie mniej słomy na powierzchni niż tutaj. Ale tak jak mówię, no uważam, że ta gleba powinna być osłonięta.
Ochroniona przed deszczem, bo deszcz jak pada bezpośrednio na, na czarną glebę, no to roz, rozwala jej strukturę, po prostu mechanicznie ją niszczy, a jak pada w coś takiego, no to na tej słomie traci swój impet, tak jak gdyby. No i tutaj zjawisko mikroerozji wchodzi w grę, w grę. Właśnie rozmywanie agregatów, wypłukiwanie próchnicy i związków właśnie z gleby. Osadza się piasek, no gleba jest rozsegmentowana, piasek zostaje, a to co najcenniejsze potrafi, no mimo że tutaj, tu akurat u mnie jest tak w miarę no równo jest, to nie jest jakiś wybitnie gorzysty teren, ale też woda kiedyś potrafiła zabierać najcenniejsze składniki gleby po prostu w dół, w dół zbocza. A tak jak jest tutaj, no to już jest całkiem, całkiem inaczej. No i tak jak wspominałem, przy uprawie po rzepaku, jeżeli uprawiamy tylko te kilka, dwa, trzy, cztery, pięć centymetrów gleby, no to tylko tyle my tej gleby przesuszamy i nadmiernie napowietrzamy. Spalanie takim sprzętem wychodzi mi na poziomie poniżej pięciu litrów na hektar. No i dwa hektary w godzinę to jest tak lekko, lekko robię. Bez spiny żadnej, jeżdżę sobie powoli, nie to, że jakoś się tam palę. No i tak jak mówię, wolę dwa, dwa razy wykonać płytką uprawkę, niż raz wykonać jedną głęboką. Tutaj pod rzepak będzie, będzie yy, tutaj jeszcze się zastanawiam. Tam, na tamtym polu będzie wysiany nawóz. Kolejna płytka uprawka, ale już będzie innym agregatem. To będzie w swoim czasie będzie to pokazane. I będę się starał na tamtym polu wykonać głęboszowanie. Na tym polu głęboszowanie już było wykonane dwa razy. Pasowałoby teraz robić skos. Ewentualnie zasieję tutaj rzepak w striptillu. Ale to jest tak, zobaczę jak mi to będzie wychodzić. Bo to mówię, decyzję, decyzję o uprawie takiej czy siakiej podejmuję na podstawie obserwacji, na podstawie bieżącej, bieżącego stanu, stanu gleby, a nie na zasadzie, że przychodzi jakiś tam czas i ja jadę w pole uprawiać.
No, szpilka gładko weszła na tyle, na czterdzieści centymetrów. O, o tu troszkę więcej niż czterdzieści centymetrów. O kurczę, tu na kamień trafiłem. A, czekaj, tu ścieżka była. Może tu. O, tu jest twardo. Tu też jest twardo. No i właśnie szpilka. Sprawdzam też stan zagęszczenia. Szpilka cały czas ze mną jeździ. I tak jak mówię, dopiero na podstawie tego, co się dzieje na polu, podejmuję decyzję. Podejmuję decyzję o zabiegach, jakie będę wykonywał w kolejnym czasie. Dobra, i tak długo wyszło. Myślę, że w tym filmiku to będzie na tyle. Trzymajcie się. Cześć.